Cześć, witam Was kochani. Nie pamiętam, w którym odcinku Movie Star Planet. Chyba nie muszę wiedzieć, w którym. Jest
Kuba, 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 Kuba.
Martynka! Boże! Zapraszam na odcinek.
Kuba!
Ach, zapraszam na odcinek do mnie. No dziewczyny!
No dobra.
Dobra, jesteśmy. Sobie napiszemy, że nagrywamy.
Hej wszystkim!
Jest!
Właśnie jestem!
Boże, co ci się stało?
Dupa mnie oblazła.
<laughs> Dobra, ja sprawdzam. Wow! Dostałam prezent od Padu, Padu, Padu.
Kuzynka do nas przyjechała, no. Przedstaw się.
Jula! Jula!
Co?
Dostałam prezent od Padu, Padu, Padu. No dobra.
Ja właśnie też muszę zrobić odcinek z prezentami, ałała.
Jest! Jula, dostałam te włosy!
Jakie?
No to co mam właśnie teraz na sobie. Nie, nie mam ich teraz na sobie, bo ty musisz to zobaczyć, nie?
Ałała.
Fajnie. I Padu, Padu też dała nam sukienkę. Czerwoną, piękną sukienkę dostaliśmy. Ale się cieszę. Co nam zostało w liście? Aha. To chyba się przybierzemy, tak mi się wydaje. Oddam ci może tą koszulkę. Co?
A ty jej już nie chcesz? Ała!
Nie, bo już mam czerwoną, piękną sukienkę.
Nie, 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 Martyna, ja nie, to ja nie, ja nie, ja nie, ja nie, ja nie.
Boże, kobiety, co wy tam robicie?
Nie, nie. Ja nie, ja nie, ja nie chcę.
Co wy robicie?
Nie.
Ja tam w ogóle nie wiem, o co im chodzi, nie? <laughs>
Ja nie chcę.
Co wy robicie?
Ała, ja nie chcę.
Dobra, ubrałam się to, co dostałam. Heheszk. Dobra.
Bo ja na swój ulicach tak samo.
Ja dostałam fajnie.
Słod. Ja cię w ogóle nie rozumiem.
Pokaż.
Jej, ale tu ładnie.
Chwilę, muszę ją uspokoić. Bo
Ja zrobię na stop i za chwilę wam pokażę piękne moje zdjęcie. Nie, nie moje, ale pokażę wam piękne zdjęcie. Dobra, jesteśmy, jednak wam niczego nie pokażę. Kupimy sobie jakieś sylwestrowe kolczyki.
Dobra, poczekajcie. My się na chwilę wyciszamy mikrofon.
Dobra.
My na chwilę włączamy mikrofon. Poczekaj, nie. Poczekaj.
Ja ich nie kapuję. Sorry.
Ła.
Nie wyłączyłyście mikrofonu.
Bo nie mogę.
Ja was nie wierzę, nie?
Ja się zasikam.
Nie sikaj. Będziesz miała mokre. Wszystko. Chyba.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, jak... Dobra, my włączamy mikrofon, bo jesteśmy chyba teraz.
What fuck? Jak? Jak ja to zrobiłam? A to mam tam. Mam je na sobie. Piękne, piękne są, naprawdę. Ja dziękuję za takie włosy. Dziękuję, padu, padu, padu.
Dobra, ja idę do kibla.
To idź do kibla. <laughs> Kibla. Idź do...
Kibla. Moja